Maja Kołoczek-Olszewska, prezes Centrum Sportów Rakietowych Platinium. Z wykształcenia architekt i logistyk, z zamiłowania bizneswoman i sportowiec. Wicemistrzyni Polski w fitness w dwa tysiące dziewiętnastym roku, finalistka Mistrzostw Europy, sędzia Polskiego Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. Prywatnie mama trójki dzieci, pasjonatka aktywnego wypoczynku i górskich wypraw. Pierwsze kroki stawiała w rodzinnej firmie Coltrans Logistic. Od dwa tysiące siedemnastego roku piastuje funkcję prezesa zarządu tej spółki. Od niedawna nominowana działa także w sektorze usług sportowych jako właścicielka Centrum Sportów Rakietowych Platinum. Z pasją i zaangażowaniem tworzy jedyne w Rybniku rodzinne, wielopokoleniowe centrum sportowe oferujące korty do tenisa i padla.
A dla mnie to, co było istotne, tworząc to miejsce, to jest to, że jest to obiekt multidyscyplinowy i obiekt wielopokoleniowy i wielorodzinny. I tak jak nie każdy jest gdzieś tam pasjonatem tenisa, tak na przykład y, może znajdzie, odnajdzie się w padlu, czy na przykład właśnie w badmintonie, którego będziemy uruchamiać na wiosnę, czy właśnie w innych sportach rakietowych.